Dając mi, nie wiem, 3-4 heady z rzędu. Jakby tak.
Kiedy potem powiększą?
Podobno nie mają powiększać, tylko zrobić coś w stylu, że jak masz te czerwone coinsy, nie?
Leciał ktoś za nami?
Nie wiem. Ale chyba kogoś tu słyszę. Jo.
Kurde, dostało 20. To twoje jest?
Nie. To jej. Tu jest.
A już wiem, jak to działa.
Została 45.
Biegnę. Ej, z tyłu, z tyłu.
Leży.
Biegnie. Pomóż.
Leży.
Dobra.
Wingman. A oni się klepią między sobą.
Biegną tu?
Dwie ekipy się klepią. Dawaj, wbijamy na nich.
Masz ciężkie na amunicję, czy potrzebujesz?
Ammo? Czy powiększenie?
No. Amunicja.
Dawaj, tu są. Podnoszą się.
Idę. W środku?
Jeden leży.
Ty, ja pobiegłem źle. Dobra.
Dobry.
A w sumie dobrze pobiegłem. Co tu za przejścia są? Jak w obcym jakimś, ty.
Mamy nowego lidera zabójstw. Uważajcie.
Są tu po prawej. Jeden leży.
Dostał, ale ma tarczę, tarczę mu zbiłem tylko chyba. Dawaj, teraz. Blokuję. Dobra, ma tarczę złotą, nie?
Kolejny wróg powalony.
Elegancko.
Mhm.
Ja się wyleczę najpierw.
Jest tu typ.
Przeciwnik tam.
Pękła tarcza.
Dostał. Ej, ginie prawie, ginie prawie, dawaj go.
Drugi też bez tarczy. Wbijamy, wbijamy.
No, ma 40 życia. Jeden tarczę ma już. Dawaj, lecisz w niego?
Lecę, lecę, jestem. Hologram, hologram.
Hologram pewnie.
Dobra, teraz uwaga, bo mogli się na nas... Nie, uciekają.
Daleko są?
Już na drugim końcu tunelu.
Cel w polu widzenia.
Uważaj.
Spoko. No poczekaj, wyczekajmy ich. Szkoda, że uciekli, bo obici byli, kurde. Jeden dostał 40 na życie już.
No. Na ulcie Revenanta wbijają.
Cofnąłem jednego.
Moje umiejętności nie działają.
Dobra, cofnięci.
Ładuję osłony.
Dawaj do przodu, no.
Przeładowuję.
Jezu, tych hologramów nas rzucał tu. Leczy się ktoś.
No to dawaj, wbijamy. O, wbili się na nich jeszcze inni. Jeden leży. Tam jest drugi. Nie wychodź, nie wychodź, uważaj, bo to druga ekipa.
Złotą tarczę ma. Cofam, cofam. Weź też cofnij. Się wyleczę.
Będę uważać.
Ja się cofnąłem. Ej, mam złota mi się wbiła. Czerwona.
No to dobrze.
Kurde, już tyle amunicji wystrzelałem.
Podnoszą się.
Idę. Ult. Dostał.
Biegnę przez otchłań.
Wycofuję, żeby się wyleczyć. Możemy wbijać, bo oni są obici.
Tam są dwie ekipy.
A, nadal?
Druga jest na skarpie. No.
Boże, myślałem, że się wybili.
A nie, dobijam go, niech se idzie.
Ładują do mnie.
Dostał. Kurde, już amunicji tyle zużyłem.
Ładuję osłony.
Dostał. Tarcza pękła fioletowa. I na prawo jeszcze jest jedna ekipa.
Mhm. Jak co, to robię tunel na szybką spierdolkę w razie czego.
Tu jest jeden.
Portal otwarty.
O, wbił w nich.
Widzę.
Dostał, nie ma... Ej, wbijamy w nich, co? Bo są obici.
Dawaj.
Dawaj.
Tu na górze uważaj. Plecy mam.
Co ty gadasz?
No.
Uciekam do środka znowu. Cofnij. Za dużo się ich zrobiło.
Jeden leży.
Jestem pod ostrzałem.
Leżą.
To był ostatni wróg.
Jeszcze jeden oddział tu jest, nie?
Wiem, wycofuję.
Zostali tylko dwaj inne oddziały. Muszę podładować osłony.
O, hologram.
No, ekipę odjebałem.
Otwieram ogień.
Dobra, jeden leży.
Pierścień całkiem niedaleko. Zostało 45 sekund.
Na górze są jedni.
Przeciwnik w polu widzenia.
Dobra, dawaj właśnie w lewo dookoła idziemy.
Chodźmy w tym kierunku.
Już. Tam jest typ.
Przeciwnik tam.
Gdzie?
Otwieram ogień.
Dostał?
10 sekund.
Ja bym go dojechał.
Blisko.
Dawaj, bo może odradzać, bo może był solo.
Jest tam przy skrzyniach.
Nie gin!
50...
Uwaga, pierścień się rusza.
Zero ma, dawaj go! Jak? Ma zero tutaj.
Woo!
Dobrze.
<laughs> Kurwa, schował mi się jeszcze za tym do odradzania.
<laughs> Wiedziałem, że ugrasz, bo bez szans był jeden.
<laughs> Dobre!
Chcesz ze mną walczyć?
Gites.
Jesteście czempionami Apex.
Dobra, daj mi chwilę, ja se zjem tylko 10 minut i już mogę grać.
Luz. Ale najebałem. <laughs>
Ładnie.